Sześć i pół tysiąca ludzi. Matko Bosko, jaki kurwa wstyd. Się stresuję. Normalnie się stresuję. Dzwonię. Jezu, ale będzie fail, jak nie odbierze.
Tak, słucham.
Ej, halo, Robert?
Tak, Robert.
No, miałam dzisiaj dzwonić. Słuchaj, bo my jesteśmy do jutra w Częstochowie.
Słuchaj no, gościu.
Halo?
No gościu, słuchaj. Nie masz, nie masz, nie masz se kurwa ja robić, to znajdź, znajdź se kij i się po chuju bij.
Co? Ale o co ci chodzi, Robert?
Ja pierdolę, ale kurwa cringe. Poczułem taki cringe, że koniec świata, nie? Takiego cringe'u jeszcze nie czułem nigdy. <laughs> O kurwa. Chłop mnie rozszyfrował. Nie można dzwonić po kilka razy do jednej osoby, bo to wstyd jak chuj dla mnie jest, powiem wam. Jak mi tak kurwa chłop gada. <laughs> Nie no, hit, hit, hit. Nie, nie, kurwa. To był najgłupszy <laughs> pomysł, kurwa, dzwonić do Roberta dzisiaj. Ja pierdolę, ale mi odjebał szajbę. Kumacie? Ty. No przecież kurwa. Siedem koła ludzi, ty masakra, subskrybujcie kanał, kurwa, ludzie. Dobra.